Versace, Versace, Medusa head on me like I'm Illuminati. I, I, I know that you.
Hej, siemano, z tej strony Kupczyn i dzisiaj mam sto osiem sekund nukleara na slumsach. Slumsy jak slumsy, ważne, że nie Nuketown, a wiadomo, na tym Nuketownie e, moje najszybsze nukleary, no wiadomo, logiczne, najmniejsza mapa, to jak żeby inaczej. E, tutaj grałem full party i dziękuję wszystkim znajomym, którzy grali ze mną w tym meczu, bo bez nich no ciężko by było przy takich spam flipach, e, jakie są w meczu grając solo, coś szybkiego nabić. E, końcowy wynik dziewięćdziesiąt cztery na sześć, jeden kill chain i dwa, bruty, dwa brutalne, tak z nuklearem i brutal. C cztery się zabiłem, norma. Będę próbował w tym momencie nabić dwieście plusa na sześć na sześć dominację, bo widziałem to ostatnio na Volt Clanie. No i najważniejsze, żeby nie wyszli, no trzeba takich znaleźć kolesi, co po prostu mają zwyczajnie wychodzić, no, takie na przykład te split screeny, tutaj nie wiem, jakie oni mieli staty pięć na pięćdziesiąt i nie wyszli, no to e, tylko dziękować takim ludziom, więc to by było na tyle, zostawiam was z tym gameplayem, oczekujcie kolejnych gameplay. Może następny będzie Ghost, jeżeli coś uda się po prostu nabić, więc do zobaczenia, cześć.
I tell 'em, slow down. No, you can't catch me. I move too fast on the gas, don't chase me. Slow down.
Charisma.
Slow down. I tell 'em, slow down. No, you can't catch me. I move too fast on the gas, don't chase me. Slow down. Slow down. I tell 'em.
I'm driving fast, but I think I need to slow down. We went hard last week, smoked the whole pound. I told her do it with no hands, she ain't know how. That ain't your no more, that's my now. I'm still polo to the floor, what you know, Joe? In Ohio, they think I got kin folks. If I wasn't selling, I would've been broke. And you ain't gotta come and steal, let your bitch go. My earrings bling bling like a disco. I got some bay, I can't wait for Frisco. You's a real clown doing what a do. She want a picture and a want a flick too. My diamond chain kicking hard like jujitsu. I dog a bitch out, I treat her like a shih tzu. He trying to walk in with me, who is this dude? I put a wrestling move on him like I'm Rick Rude. And since you acting like a eat this cat food, I'm going hard in the paint like Shaq do. I Mac ten, but I got a Mac two. And every day's a Friday, my wrist full of ice cubes. You a sissy, so your daddy never like you. So come and try me if you.